Z tej karty kredytowej wyparują zaraz wszystkie oszczędności. No, w sumie to już wyparowały. Ze względu na to, że będziemy kupować wszystkie nowe rzeczy w G T A Online. Od siuszków przez nowe pojazdy i tak dalej, i tak dalej. Zerkniemy sobie na to, co wprowadziły nowe aktualizacje, bo nie graliśmy jakieś trzy miesiące. Auto widmo za, za nami znowu jedzie.
Jo, co to jest?
Ja pierdzielę.
Dobra, co muszę zrobić? Poczekaj. Wow!
O! Kasy, jak widzicie, nie mamy zbyt dużo, bo trzy przecinek pięć miliona, ale od czego są przecież pieniądze z naszego prawdziwego życia, które <laughs> będziemy sobie mogli wydać. Dosłownie, widzowie, kupimy wszystko.
Dzień dobry, ja poproszę wszystko.
Zróbmy sobie, widzowie, coś takiego. Każdy jeden like, jeden komentarz oraz każdy jeden subskrybent to dwadzieścia pięć groszy, które wydamy sobie w następnym odcinku z G T A Online. Rozwalcie licznik, widzowie, bo naprawdę bardzo dużo jest do ugrania. Samo zostawienie pięciu tysięcy lajków to już by było ponad tysiąc trzysta złotych. I dzisiaj jest ze mną Astek. Dzień dobry, witam szefa.
No, dzień dobry, no witam, witam.
Dzień dobry.
Co tam słychać, stary, u ciebie?
Wsiadaj, stary, do fury, nie ma czasu na wyjaśnienia.
Ale masz furę.
Jedziemy, stary, wydać moje wszystkie pieniądze na jakieś nowe rzeczy w G T A.
Alright. Coś, co kocham, ale naciśnij X. A, no to najpierw to może naucz się jeździć, co? Hit, stary, nie?
O! Ja zapomniałem, że tym autem się lata, widzowie! Jak wiecie, mamy event halloweenowy i generalnie dużo, dużo fajnych nowych rzeczy do y, kupienia. W sensie Astek mi powiedział i słyszałem też od was, bo piszecie mi dużo komentarzy.
Tak jest.
Dlatego, widzowie, tylko i ze względu na to, że tutaj Astek mi powiedział: Filipku, nagraj dla widza G T A Online, to, to ja, widzowie, nagrywam.
Oj, powiedziałem tak.
Gdyby nie to, to, to ja bym nie nagrał pewnie. Dobra, stary, słuchaj. Po pierwsze, to mam wrażenie, że trochę miasto się zmieniło, jest takie mroczniejsze trochę.
Zaczęliśmy nagrywać, a piorun, no nie powiem co. No, nie będę mówił jak, ale...
No... No, ale dupnął fest. Zrobił gorąco, stary. Dobra, patrz, wlatujemy sobie tutaj. O, dobra.
A ja... Ej!
Ej, ale co ty robisz?
Wow!
Dobra. Jaki piękny, stary wschód słońca, stary, jest.
Ej, piękny wieczór.
Mega romantycznie, stary, jest, nie? Dobra, słuchaj, wyciągamy nasze telefoniksony i zaczynamy sprawdzanie nowych rzeczy.
Okej.
Na razie weźmy sobie w transport i podróże i generalnie na przykład możemy sobie zacząć od samego dołu, bo będziemy sobie wszystko kupować dzisiaj. Nie wiem, czy ci mówiłem, stary, ale ja będę kupował wszystko halloweenowe.
Boże, co za ślicznotka! Kochanie, ty masz wszystkie kolory świata na sobie.
Alba, no ej, fajny jest, to jest halloweenowy?
A co ci to przypomina? Bo mi trochę taki, wiesz, Ghostbuster G.
Mi to przypomina trupiarę, w której ostatnio Denata widziałem normalnie, jak wylatuje.
A, no to, to też sobie, no.
Tutaj mamy, widzowie, taką furę, która jest generalnie w drewnie.
Ej, dobra, zamówiłem, ale nawet nie wiem gdzie.
No i widzowie, pierwsze auto dzisiaj zamówione za milion dwieście tysięcy to kosztowało! Nawet nie zwróciłem uwagi! Za dużo kasy to kosztuje, stary. Ja, ja naprawdę, ja jestem przygotowany, żeby shark cardy już kupować.
No...
Czy teraz tak, mamy bra... Brawu, Bravado? Jakie to jest auto powalone, co jest?
No, ale on takie, wiesz, to jest takie na te wyścigi e, NASCAR. Wiesz, o co chodzi?
E, nie, nie, stary, nie wiem, o co chodzi, ale...
Dobra. Wiesz, co mnie strasznie ciekawi? Czy widz zostawił subskrypcję na tym kanale? Jeżeli nie, no to musi to zrobić.
Na razie, stary, pedal to the metal, nie?
A...
Pedal and metal, wiesz, o co chodzi? Ej, tu są te! Tu są jakieś nowe, nowe te, no, nowe rowery. Czy mi się zdaje?
Ej, no są!
Co jest grane?
Ej, stary, nowe rowery są w ogóle. Powiem tak, nie wiem widzowie, czy to jest yy, halloweenowe, ale nie interesuje mnie to. Patrzę teraz na łodzie, widzowie. Część zbrodni finansów, ale to chyba nie jest halloweenowe, stary, mi się wydaje.
No.
Jest taki creepy, ale to nie jest halloweenowe, widzowie.
Czekaj, gdzie ty to masz? W Warstocku?
Nie no, to są te normalnie stare łodzie. Wiesz, o co chodzi? Wiesz, co to jest łódź?
A, ta...
Nie chodzi o miasto w Polsce. W mieście Łodzi ktoś z kimś chodzi, nie?
<laughs>
Powiem tak, no łódkę bym se kupił, ale to widzowie musicie dużo lajków zostawić, subów i komentarzy i normalnie będziemy wydawać prawdziwe pieniądze wtedy na grę komputerową i se kupimy wszystko. Ja wchodzę do Warstocka, stary. Zobaczmy, co jest w Warstocku. Czy jest coś nowego?
No ja patrzyłem i jest gówno, nie ma nic.
Jest taksówka, stary.
Ej, lol! Ej, nie było taksówy, faktycznie.
Nie było taksówy. To wygląda, ta taksówa, tak szczerze, nie? Jak taka taksówka, co cię normalnie, stary, yy, porywa, nie? Co ci mówią, mam, mam, mam cukierki.
Na taksówkarza cię biorą.
<laughs> Na, na taksówkarza cię biorą normalnie tak, o. Kupuję tą taksówę chyba, co? Czy nie?
Ta, możesz kupić, ale wejdź na stronę Himplant.
No story, ja już, stary, kupiłem taksówkę.
Zrobi, zrobimy z siebie takiego byka na siłowni.
Nie ma, stary, problemu. Dobra, widzowie, Legendary Motorsports Penauld Lac Karu coś tam, widzowie.
No jest jakiś właśnie nowy.
Fajna fura, zaraz sobie ją kupimy. Kasy nam nie starczy, ale to <laughs> zaraz użyjemy naszej karty kredytowej.
Chcesz, to, to ja mogę ci kupić, stary, no.
Nie, stary, bo widzowie mi powiedzą, Filipek, bo ty gadasz, że ty kupisz, a ty nie kupujesz, co nie? I jesteś specjalny jak auto specjalne, tylko że gorszy. Wydaje mi się, że przyszedł czas i moment, widzowie, żeby tutaj sobie, że tak powiem, wiecie co zrobić. Co ty robisz z moim autem, stary?
Hej, coś się zacięło, pomocy.
Widzowie, czy to dobrze, że ja wydaję teraz już na samym starcie odcinka czterysta złotych? Czy to źle świadczy o kontencie na tym kanale? Dobra.
Ty naprawdę siano wydajesz?
No, no teraz normalnie stary blika akceptuję. Poszło w takim razie trzysta czterdzieści złotych. Oj, chyba jedenaście milionów kupiłem.
Co? Ile?
Nie wiem, stary, <laughs> kupiłem jedenaście milionów. Na chwilę nam wystarczy może. Yy, słuchaj, stary, weź mnie tutaj przewieź, co nie? Wow! Ej, ale ta fura jest zajebista, nie? Ty umiesz tym latać, stary? Tak szczerze? Tak szczerze, umiesz tym latać? A.
Coś ja coś potrafię, ale zanim to, stary, chciałbym sprawdzić jedną ważną rzecz, wiesz? Musimy się przelecieć nawzajem na przykład najlepiej by było, bo wtedy jest, no fajnie.
No razem lecimy, no tak, no to tak, no.
Ale... No, no tak, no lecimy, ale stary, po pierwsze to nauczę cię latać bokiem tym samochodem, pa. Robisz tak, czekaj, oj, oj.
No, stary, mega, mega pora...
Robisz tak, pa, wall ride i jest gitara. Stary, trzeba sprawdzić jedną rzecz. Trzeba sprawdzić, czy zrobili jakieś nowe ubrania.
No właśnie, widzowie, teraz przejdźmy sobie przez ciuszki, zaraz wrócimy do kupowania furek, ale trzeba sobie jakiś outfitik dupnąć właśnie. Dobrze, stary, że mówisz, ale gdzie są halloweenowe jakieś?
No właśnie nic tu, stary, patrzę, szukam i nie widzę.
Kupiłem, widzowie, jakiś strój za trzysta dwadzieścia koła.
Słabo.
Nie jest on halloweenowy, ale mówię tak, ej, śmieszny kombinezon w sumie, to sobie kupię.
Ale nic te...
Kosmiczny cyklop, co to jest w ogóle? To było wcześniej?
No to było, <laughs> było w takim razie.
To było. Stary, ja wydałem w tym momencie dwa miliony prawie na stroje, nie? I ja w sumie nie... Stary, co... <laughs> Kocham G T A, jest niesamowicie, widzowie.
Mam G T A.
Stroje nas nie zaskoczyły, ale jedno jest pewne, stary.
Są samochody.
Są samochody i to jest najważniejsze. Wchodzę w salon, widzowie, w takim razie. I mamy tak, wyróżnione pojazdy. Tutaj mamy, widzowie, jakieś pojazdy koncepcyjne i tak dalej. I tutaj mamy, jak widzicie, widzowie, pojazdy z gwiazdką. Gwiazdka zazwyczaj oznacza jakąś nowość w G T A i w sumie y, to bardzo bym chciał sobie sprawdzić. Więc stary, ja chcę kupić jakąś furę, co nie? Teraz sobie.
Tylko nie kupuj tej pierwszej, bo ja też ją kupiłem. To po prostu kup jakąś inną.
Ja, stary, kupuję y, Uber coś tam. Dobra, widzowie, sześćset pięćdziesiąt koła y, wydane.
No jestem, jestem.
Ty już jesteś tutaj na miejscu. O, jesteś, dobra.
Iś, iś, iś.
Iś, iś.
Ej!
Ja, widzowie, wchodzę do garażu B jeden. Dobra, powiem tak, mamy tutaj nasze furki, widzowie, piękne, cudowne, które nam dzisiaj przyszły. Wsiadamy sobie tutaj do środeczka. Możemy, widzowie, tutaj se koła co najwyżej pozmieniać na jakieś uliczne i tak dalej. Szyby, skrzynia biegów, zawieszenie. Generalnie możemy sobie na glebie to auto zrobić. Walnijmy mu full tuning, widzowie. Dosłownie tylko, żeby wydać pieniądze.
Oh my god.
Ej! Ale tutaj, stary, widzę, że ty też się podniecasz jakimiś tuningami. Znaleziony w stodole, widzowie.
Mhm.
No to jeszcze gówna brakuje tutaj, gdzieś pod kołem. <laughs> Wydałem osiemdziesiąt koła na jakieś pff, światła. O, grille, widzowie, ty! Z jakąś czachą tutaj w ogóle. Wydech. Dobra, ej, widzowie, jest Halloweenowo fest, nie? Silnik, no, boostowany jak łaska w aucie w prawdziwym życiu.
<laughs> Nieprawda.
Dobra, szyby, widzowie, czarne. No i widzowie, naszą nową furą idziemy się z Astkiem tutaj podzielić. Jo, co to jest?
Słyszysz tą melodię?
Na początku myślałem, że to barka, nie? Tak szczerze.
<laughs> Spójrz.
To jest, stary, tak powalone, nie? To jest tak powalone.
A zobacz do tyłu, zobacz do tyłu.
Jo!
Widzisz?
Tu jest Denat!
Widzisz to?
Tu jest Denat, stary, wypuść go!
<laughs> Nie, jadę z nim. Poczekaj, poczekaj, a pokażę ci, jak się odjeżdża z Denatem, bo to jest najważniejsze.
No dawaj, stary. A! <laughs> Co jest? Nie, dobra, to jest niesamowite, widzowie. Dla takich chwil warto subskrybować kanał Astek Gry i dobić mu dziesięć tysięcy subów.
Oj, to prawda.
Ej, właśnie, widzowie, bo zapomniałem tutaj powiedzieć, ja tylko przypominam, widzowie, o tym, że e, ja powiedziałem kiedyś, że jak u Astka będzie dziesięć tysięcy subów, widzowie, to wam shark cardy rozdaję z sianem, więc weźcie suba, zostawcie. Tutaj w karcie na górze macie kanał, w opisie, wszędzie. Dajcie chłopakowi, spójrzcie na niego, widzicie? On, widzowie, content nam daje, on mnie zmusza do nagrywania G T A. Mówi, Filipku, fajnie będzie, a wy mu suba nie zostawiacie.
Mam, stary, jeszcze jeden samochód do stuningowania. I ty chyba też.
Ja też, dobra, tuningujemy. siedemset koła! Żeby rozszerzyć tutaj, dobra, widzowie, let's go. Dajmy sobie, widzowie, full tuning, zderzaki, widzowie, a co? Osłony fabryczne. Ej, stary, ja mogę normalnie silnik ten, jakieś osłony w silniku robić i tak dalej. Ty, co tu się dzieje? <clears throat> Nie wiem, widzowie, na co wydaję pieniądze, ale generalnie na wszystko najlepiej tutaj po kolei. O! Oszklony silnik! Stary, to, to co ty zobaczysz? Nie, widzowie, dobra, to jest za mocne, nie? Kierownica, widzowie, no niech będzie taka, o, zawieszenie na glebie. Tutaj, widzowie, turbo. Powiem tak, widzowie, stuningowałem furę, ale nie wiem dlaczego nie mogę z niej... Ja pierdzielę, ale to zadupia, ty!
Twin Turbo V dziesięć!
A, A patrz, stary...
No widzę, że masz, stary, B M K piątkę starą. Właśnie widzę.
Pana maskę, stary.
Aha, no i co widać silnik wygląda.
No nie no, stary, zajebiście wygląda. Musimy, stary, potestować i zrobić jak najbardziej halloweenowe fury, nie? Mnie to nie interesuje. Trzeba kupić, stary, vana, którym będziemy jeździć, kurde, cukierki, nie? Sprzedawać.
Ale takiego <laughs> klaunowego.
Nie wiem, stary, ja kupuję dosłownie teraz wszystkie auta, stary, jak tutaj leci, nie? Kupię se garbuzka, widzowie. Yo! Ale tu można go stuningować, ja pierdzielę. Dobra, widzowie, bierzemy go.
Ja szukam.
Aha, osiemset siedemdziesiąt tysięcy to auto kosztowało. Aha, no to fajnie, widzowie, kosztowało.
Aha, no to trochę dużo.
Tego też, widzowie, za milion pięćset kupimy. <laughs> Dobra, trochę kaski zeszło już. Trochę zabolało, ale fury już są dla nas tutaj dostarczane, więc wbijamy do środeczka i zajmujemy się tuningiem, stary, takim pełnym, pełnym, pełnym tune. Ulepszenie Benego. trzysta tysięcy.
Coś ty zamówił?
Nie wiem, stary, jakiegoś vana z cukierkami, nie? Dobra, kupujemy to, widzowie.
Aha, no to...
O! Co tu się z nim stało? Ej, widzowie, to będzie moja nowa ulubiona fura, nie? Drabinę normalnie se możemy do auta dać. Do halloweenowej yy, tutaj fury daleko mu trochę, ale stary, nie, dobra, jednak nie będzie mu daleko. Jednak mu nie będzie daleko. Jo, widzowie, dobra, kratami normalnie tutaj zabijamy to auto. Bagażnik. O kurde, ty, normalnie ja mogę tutaj koncert Paliona zrobić normalnie, widzowie. <laughs> Co ja zrobiłem, widzowie, teraz?
Co to jest? Stój! Co ty masz? Kurwa, czemu ona liże gitarę? <laughs>
Mamy takiego jeszcze małego.
Ale garbusek! No witam, witam.
No, fajne, co nie?
Ej, nie mogę do ciebie wsiąść.
Ulepszenie Benego, milion, widzowie. A, dobra, let's go.
Wow! Ej, dobra, masz koła większe niż stary traktor. Ej, ta czaszka, ta czaszka, ta czaszka. O!
To?
No, zobacz, to jest czaszka na górze.
Dobra, widzowie, powiem tak. To jest moja ulubiona fura teraz, nie?
Ale na polskie drogi myślę, że to by nie przeszło przeglądu.
No nie, no panie, to takie coś.
Gdybyś, wiesz, wjechał, a gościu mówi tak. Wypadł mi z tym gównem, z tym szrotem.
<laughs>
Stary, mamy, mamy jeszcze jakąś furę, bo ja mam dla ciebie niespodziankę, stary.
No właśnie mam jedną furkę, stary, akurat jeszcze tutaj do ogarnięcia.
No to... A, że tą samą, tą samą, co ja mam.
Tak, no tutaj Denata będziemy wieść.
Ta karetka, stary, to jest stara, zobacz, ja mam taki ten, a ty weź tą karetkę.
No widzę, widzę, widzę.
Ej, to też jest zarąbiste, tak szczerze.
No i stary, mamy gotowe nasze, naszą furę.
Ej, wypuść mnie stąd.
A, no to... <laughs> No niestety, stary, już sobie nie wyjdziesz chyba. Ja świecę normalnie tą furą, widzowie, na dwa kolory.
<laughs>
Dawaj, stary, jedziemy. Co, co ty chcesz mi pokazać, mi powiedz.
Dobra, widzowie. Zupełnie normalna sytuacja. Dwóch kosmitów jeździ jakąś, wiesz...
No i se jeden z Denatem se gada normalnie tutaj, nie? Ej, ale jak to zadupia w ogóle.
Ej, ale zasypa ta fura. No właśnie, no, mówiłem przed chwilą, dosłownie.
Denat dodaje przyczepności, widzowie, nie?
Ej, ej, ej!
Co jest?
U F O jest przed nami!
Co jest?
Ej, dobra, jak ja, ja nie chciałem jechać w to miejsce, dobra, jedziemy tam.
Co jest? Ja nie chciał.
Teraz ten film ma sens!
Dobra, o!
Wow! Ej, zniknęło!
Stary, co się dzieje?
Czekaj, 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 wysiądź! Zniknęło! Ma U F O!
Nie ma U F O! Ja pierdzielę, co to ma być?
Chodź, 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 chodź.
Szczerze, nie, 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 nie mam pojęcia, nie? Co ja widziałem, tak szczerze. Ej, co jest? Denat się rusza w środku?
No to słuchaj, jeżeli ktoś ci się rusza w środku, to jest jedyna opcja.
No to chyba już nie będzie się ruszał. Rzeczywiście, masz rację. Co to było?
Pierwsza... Co?
Stary, za nami coś, za nami coś, za nami coś!
Co?
Było słychać dźwięk.
Ej!
Ej, auto widmo!
Stary...
To nikt nie prowadzi!
Co?
No auto widmo!
Ja pierdzielę, co się dzieje?
Ej, pali się! Wpierdzielamy!
Dobra, stary, leć, leć, ja pierdzielę.
Dawaj, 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 dawaj!
Stary, co tu się dzieje w tym G T A?
Ej, dobra, jakby ja chciałem, stary, pojechać w jedno miejsce, żeby coś ci pokazać, ale o co tu chodzi? Tutaj respi się duch.
Oho.
Na górze. Dokładnie, dokładnie w tym miejscu, ale ze względu na to, że nie ma dwudziestej albo dwudziestej pierwszej, ponieważ między tymi godzinami się to właśnie on respi, no to go nie zobaczymy, ale o co tu chodzi?
Ej, stary, słyszę jakieś głosy. Stary, słyszysz to co ja?
Dobra. No właśnie słyszę, ale wiesz czemu U F O myślę, że przyleciało? Bo my jesteśmy tak ubrani, wiesz?
Auto widmo za, za nami znowu jedzie. Ja pierdzielę.
Dobra, co mam się zrobić? Poczekaj. Wow! Ono się zapaliło i zmieniło kolor na czerwony!
Aha.
Ej, ktoś jedzie moim samochodem!
Co?
No jedzie do tyłu! Ej, dobra, to były, to był żart. Wsiadaj. To jest tutaj, stary. Między czwartą a piątą. Musimy zasuwać.
Co to jest?
To jesteś ty!
Aha! Ała! Ała! Odwal go!
Ja nie mogę go zabić! Ja go nie mogę zabić! Jesteś ty?
Tak, to ja, to ja, to ja, to ja.
Dobra, to wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Nie mogłem go zabić.
Dobra, stary, jedźmy już, jedźmy już, to jest...
Dobra, poczekaj, tu trzeba, stary, wyjść i weź sobie lunetę, snajperkę sobie. Ja patrzę na górę. Zbliż sobie snajperką na to. Na górę, słyszysz?
Aha.
Na niebiesko coś świeci! Szybko! Wsiadaj! Wsiadłeś?
Tak, jestem, jestem.
O stary, tam jest, tam jest jakaś misja.
Co?
No jest misja!
Co ty gadasz?
No jest misja, przysięgam. W sensie...
Dawaj, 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 dawaj.
Ja pierdzielę, tym się jeździć tu nie da. O co tu chodzi? Co ja mam z nią zrobić?
O!
Co jest?
Ja pierdzielę! Co to ma być?
O, o Boże!
Dobra, stary.
Ja uciekam.
Ja pierdzielę. Ale to jest przerażające, nie?
Czekaj. O, niech leży.
O.
Najlepsza kołysanka, bomba.
Powiem tak, widzowie.
<laughs>
Jak chcecie więcej halloweenowych odcinków, zostawcie dużo lajków, subskrybujcie kanał Astek Gry, subskrybujcie mnie i do widzenia, do usłyszenia i zdupiamy już stąd, stary, bo to jest masakra.
Kocham was.